Wschowa leży na pograniczu dwóch województw, województwa lubuskiego i wielkopolskiego. Znajdują się tutaj dwa popularne kluby żużlowe, Unia Leszno i Falubaz Zielona Góra. Unia czy Falubaz? Zapytamy o to naszych uczniów.
Oczywiście, że Falubaz.
Dlaczego?
Dlatego, że Falubaz ma lepszych kibiców, lepiej jeździ w lidze i po prostu jest lepszy.
E, Co cię pasjonuje w tym sporcie?
Żużel, żużel to są emocje. Żużel jest na przykład o wiele ciekawszy niż piłka nożna. Motory, zapach tego paliwa, metanolu. To trzeba po prostu przyjść na stadion i się o tym przekonać.
Falubaz Zielona Góra czy Unia Leszno?
Oczywiście, że Unia Leszno.
Dlaczego?
Uważam, że to jest bardzo dobry klub i jeżdżą tam y, ludzie, którzy mają duży potencjał. Y, no i ten klub stawia na młodzież polską i to mi się najbardziej w nich podoba.
A co takiego pasjonuje cię w tym sporcie?
Y, szybkość, odwaga tych ludzi oraz to, że zawsze wygrywają ci, którzy powinni, a ci, co nie powinni, to nie, nie wygrywają po prostu.
Od jak dawna kibicujesz Unii Leszno?
Y, od pięciu lat.
Unia Leszno czy Falubaz Zielona Góra? Jako kibic Falubazu z ponad dwudziestoletnim stażem nie jestem w stanie wybrać innego klubu jak tylko Falubaz z Zielonej Góry. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że dał nam Andrzeja Huszczę, że mamy cudownych kibicu, kibiców, że mamy wspaniałe oprawy, niesamowite widowiska, pięknie położony stadion, który jest ciągle w przebudowie, ciągle się rozwijamy, kształcimy nowych, wypuszczamy wspaniałych zawodników w świat.
Falubaz Zielona Góra czy Unia Leszno?
Oczywiście, że Unia Leszno.
Dlaczego?
Dlatego, że jestem lokalną patriotką i yy, kibicuję tej drużynie.
E, Co cię pasjonuje w tym sporcie?
No co mam powiedzieć, że jeżdżą w kółko, to jest oklepane, ale nie. Yy, ogólnie, kiedy byłam pierwszy raz na meczu, yy, bardzo fascynowało mnie w ogóle te, te napięcie, te emocje i w ogóle to było coś.
Falubaz Zielona Góra.
Dlaczego?
Bo większość we Wschowie są Unijczykami, a ja staję na przeciwności.
A co pasjonuje cię w tym sporcie?
Emocje i adrenalina.
Falubaz Zielona Góra czy Unia Leszno?
Unia Leszno.
E, Dlaczego?
To chyba już tak historycznie z kolegami od czasów liceum zaczęliśmy jeździć. Może dlatego na początku, żeby było bliżej, ale, ale cały czas tam jakoś do, z tym klubem.
Co pana fascynuje w tym sporcie?
E, powiem tak, dla osób, które lubią trochę sport motorowy, twierdzą, że motocross jest ciekawszy, ponieważ jest bardziej atrakcyjny żużel. E, zawsze coś się dzieje, niebezpieczeństwo na torze, mijanki, wbrew pozorom jest to bardzo niebezpieczny sport, bo skoro się jeździ nawet sto na godzinę i więcej bez hamulców, emocje są na pewno.
Falubaz czy Unia Leszno?
Nic.
Dlaczego?
Bo ja nie lubię.
Muszę wam powiedzieć, że to nieważne, kochani uczniowie, nauczyciele, kto jest kibicem jakiego klubu. Najważniejsze jest to, że tworzymy jedną wspaniałą żużlową rodzinę. Musimy o siebie dbać, być tolerancyjni, wspierać się, pomagać sobie w trudnych chwilach. I najważniejsze jest to, żebyśmy się świetnie bawili na meczach.
Falubaz Zielona Góra czy Unia Leszno?
Oczywiście, że Unia Leszno.
Dlaczego?
No to patriotyzm lokalny tak mi nakazuje. Mieszkam w Lesznie, także tutaj nie ma żadnych wątpliwości.
A fascynuje Panią ten sport?
No, do pewnego stopnia tak. No, mam, czuję taki obowiązek właśnie z racji mojego miejsca zamieszkania.
Falubaz.
Dlaczego?
Yy, ponieważ są najlepsi.
A co takiego fascynuje cię w tym sporcie? Od jak dawna się nim interesujesz?
Yy, interesuję się od około dwóch lat i tata zaczął mnie zabierać na żużel do Leszna, ale jednak pozostałem przy Falubazie.
Dlaczego? Skoro jeździłeś do Leszna?
Yy, no przyjaciół mamy za Falubazem i nie wiem, no bardziej lubię po prostu Falubaz i są najlepsi.
Falubaz Zielona Góra czy Unia Leszno?
Y, Unia Leszno, zdecydowanie.
Dlacz- Dlaczego?
No to się w ogóle tak wzięło od mojej mamy, bo mieszkała w Lesznie i jeździmy już od, od duż... nie wiem jak to powiedzieć, kilka lat już jeździmy na żużel i jestem za Unią Leszno związany.
Co Cię fascynuje w tym sporcie?
Yy, bardzo duża adrenalina, dużo mocy, energii i bardzo fajne widowisko.
Unia Leszno czy Falubaz Zielona Góra?
Dla mnie zawsze od samego początku, kiedy zająłem się, interesowałem żużlem, zawsze był Falubaz.
A dlaczego interesuje księdza ten sport?
Bo jest to sport, w którym naprawdę jest bardzo ważna i technika, i wytrzymałość, i jest takim męskim sportem, który w ten sposób bardziej jakoś mnie pociąga.
A od jak dawna się ksiądz interesuje?
Ojej, interesuję się, kiedy jeszcze byłem w szkole średniej, zacząłem już jeździć do Zielonej Góry na mecze. To już trochę lat było.
Czyli od zawsze Zielona Góra?
Tak, zawsze Zielona Góra, bez względu na to, że zbieniałem parafię i, i byłem bliżej Gorzowa, gdzie miałem czterdzieści pięć kilometrów tylko do Gorzowa. I też trzeba było, trudne było, żeby być za Falubazem przy Gorzowie, tak jak i tutaj we Wschowie, gdzie większość jest za Unii, za Unią, ale aczkolwiek to nie przeszkadza, bo przecież to kibicowanie drużynie, a nie jakaś wrogość czy coś, bo to chyba nikt tego nie pochwala i ja tak samo nie.
Czyli jest ksiądz za tym, za tą rywalizacją między kibicami, prawda?
Rywalizacją, ale taką kulturalną, bo można śpiewać kulturalne piosenki, można kibicować swojej drużynie i to jest wszystko ładnie, piękne i to jest też piękno tego sportu i kibicowania, a nie trzeba się przecież, będąc kibicem, bić, rozrabiać, wyzywać, no bo to, to nie jest już kibicowanie.
Dlaczego interesujesz się żużlem? Co takiego jest pasjonującego w tym sporcie?
No przede wszystkim no, to jest tak jakby ro- rodzinny ten, y, z pokolenia na pokolenie interesuję się żużlem. Babcia pochodzi, z- y, ba- moja babcia pochodzi z Gorzowa, e, pochodziła z Gorzowa, gdzie, no, gdzie ku- kibicowała e, gorzowskiej Stali, potem tata, e, tata poszedł w śro- e, stronę swojej mamy. No, tata, no i zabrał mnie potem w wieku czterech lat na, na mecz żużlowy. Spodobało mi się.
Czy Unia Leszno?
Unia Leszno.
Dlaczego?
Bo tak znajomi mówią.
Już mnie wiele osób pytało, co jest ciekawego w tym, że czterech facetów jeździ na motorach w kółko i na dodatek tylko w jedną stronę. Ale naprawdę, uwierzcie mi, nie da się tego wytłumaczyć, jeżeli ktoś nie był sam na meczu, nie poczuł tej atmosfery, nie poczuł tych emocji, tej adrenaliny, która nam towarzyszy podczas spotkań meczowych, przeważnie ligowych, bo to jest najważniejsze dla każdego chyba kibica żużlowego, kto zostanie w danym roku drużynowym mistrzem Polski. Dlatego serdecznie wszystkich zapraszam na mecze, niezależnie czy Unii Leszno, czy Falubazu Zielona Góra, po to, aby się mogli przekonać, że sport żużlowy, czarny sport jest naprawdę wspaniałym sportem. Mogłabym śmiało powiedzieć, że sportem narodowym, dlatego że nie wiem, kochani, czy wiecie, ale w piłce polskiej to my mamy tylko nadzieję, natomiast w żużlu mamy wyniki. Dziękuję.
Unia czy Falubaz?
Falubaz, a ty?
Unia. Dlaczego?
Bo nie Unia, a ty?
Bo nie Falubaz.
Mogę zaśpiewać piosenkę na koniec o Falubazie. Chcecie? To zaśpiewam. Jasne, że tak. Cały świat już wie, Falubaz mistrzem jest. Słychać głośny śpiew, my bawimy się. Dziękuję, to ja mówiłam, tylko Falubaz.